Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Daily, a zarazem w kolejnym odcinku z serii Kociętowo. A dzisiaj pokażę wam młode kociaki, które mają już około dwóch trzech tygodni. Tutaj jest ich matka, biało-czarna kociczka. Teraz wam pokażę młode. Pierwszy kociak jest on cały czarny, jest on chyba najstarszy. Tak się on prezentuje. Jest on bardzo ładny, bardzo fajny. Przejdziemy do następnego. Następny kociak jest on biało-czarny. Mam już takiego kotka już po raz drugi. Tak się on prezentuje. Jest on drugi. Ten był pierwszy, ten się drugi urodził. Tak się one prezentują, słodziaczki malutkie. A zaraz wam pokażę następnego. Następny kotek jest biało-czarno-siwy. Tak się on prezentuje. Jest on również po moim kotku, który jest taki czarno-biało-siwy. I są bardzo puchate te trzy koteczki. No i najmłodszy, również biało-siwy. Tak się on prezentuje. Biało-siwy jest. I teraz ich wpuściłem do mamy. Mają one około dwóch, ponad dwa tygodnie już mają. I tak się one prezentują. Myślę, że zostawię sobie jednego. Ale to zobaczymy, jaka będzie ich płeć. Więc poczekamy jeszcze trochę i myślę, że nie za jakieś dwa trzy miesiące pojawi się odcinek, jak będą wyglądały. No ale nie obiecuję wam tego. Więc zakończę ten odcinek. Trzymajcie się. Cześć.